Dziś w szkole podstawowej numer dziewięć imieniem króla Jana trzeciego Sobieskiego wyjątkowa uroczystość. Tu w tej sali, gdzie na co dzień trenują zawodniczki i zawodnicy Najemnika Gliwice, bowiem przywitano świeżo upieczonego mistrza Europy juniorów Igora Szkodnego. Igor przyjechał tutaj prosto z Czarnogóry, gdzie dosłownie kilka dni temu sięgnął po ten e, tytuł. Igor jak król został tutaj przywitany, więc e, zobaczmy i posłuchajmy, co tu się w tym dniu działo. Igor, e, na twojej piersi wisi medal mistrza Europy w kickboxingu. Brzmi to dla ciebie chyba, z tego co wiem, nieprawdopodobnie, bo ta droga do tego medalu była długa, więc zacznijmy od tego, kiedy się ona w ogóle zaczęła.
E, kurczę, no już sporo. Trenuję tutaj dwanaście lat. E, swoje e, sporty walki zacząłem od jiu-jitsu e, i trener mnie tam e, zauważył i wziął na bok i zacząłem e, trenować e, pod jego okiem e, stójkę właśnie, kickboxing. No i tak leci te dwanaście lat i no zaraz trzynaście będzie.
Przeleciało to szybko, ale to była, to nie była droga usłana różami czy też sukcesami, bo z tego, co tu powiedział, kontuzje, urazy, tak. Przeciwieństwa losu.
Tak, właśnie e, chyba bodajże dwa lata temu lub trzy e, podczas zawodów e, wypadło mi kolano, skręciłem kolano podczas walki e, i w momencie, gdy kolano wyleczyłem, na następnych zawodach, e, gdzie już niby wszystko było dobrze, kolejny raz e, wypadło mi te kolano e, i okazało się, że mam jakąś e, dysplazję, e, wrodzoną wadę, no i musiałem przejść zabieg, no i dwa lata mi zleciały. No i tak kurczę, rehabilitację, rehabilitację i wróciłem na salę.
To, to był moment taki, w którym no, zastanawiałeś się, czy ma sens kontynuować karierę?
Szczerze mówiąc tak, myślałem nad tym bardzo, czy dalej ćwiczyć, czy, czy to będzie dobry pomysł.
Pomysł okazał się bardzo dobry, a jeszcze mi powiedz, bo jako chłopak mniejszy miałeś już jakieś sukcesy, możesz coś przypomnieć?
E, tak, e, zdobyłem wicemistrzostwo Polski w, we wrześniu w kicklighcie. E, ostatnio byłem na Pucharze Polski e, w low kicku i również zdobyłem pierwsze miejsce. E, w Pucharze Flight Contact również zdobyłem pierwsze miejsce. E, I za kadetów miałem kilka wicemistrzostw Polski oraz byłem kilka razy brązowym medalistą Mistrzostw Polski właśnie.
No to jedziemy teraz do Budwy, do Czarnogóry. Tam, kiedy się dowiedziałeś, że wystąpisz?
E, Szczerze mówiąc, właśnie po tych zawodach w Kicklighcie zostałem zgłoszony do kadry i właśnie podczas przygotowań, e, jakie mieliśmy z trenerem, e, źle stanąłem na nogę i skręciłem kostkę przed właśnie w, w czasie treningu. No i było nie za ciekawie i akurat to było trzy dni przed kadrą Polski, na którą nie mogłem jechać i wytłumaczyłem to, wytłumaczyłem to trenerowi kadry, zrozumiał to i powiedział, że muszę zagoić i, i normalnie mogę jechać i no i się udało i pozwolili mi i pojechałem do Budwy.
Zdrowie ci pozwoliło, przyjeżdżasz na miejsce, no i co zastajesz?
E, super miejsce w ogóle, hotel, bajka, e, ważenie, e, ogromna sala w ogóle, e, ceremonia, wszystko otwarcie bardzo wywa- wy- wywarło na mnie wrażenie, bo pierwszy raz jestem na takiej imprezie i to wszystko super wyglądało.
Pięknie oddałeś tą atmosferę, ale potem przychodzi rzeczywistość, potem jest ring, potem są walki. Pierwsza z kim?
E, pierwsza walka e, odbyła się z Chorw... tak, z Chorwatem to była. E, trudny przeciwnik, bardzo trudny. E, miał na swoim koncie osiągnięcia z Mistrzostw Świata i z Europy.
Czyli wygrywasz tą walkę przekonująco, rozumiem.
E, tak, udało mi się wygrać e, wysokim wynikiem i wydaje mi się, że nie miał możliwości, że, żeby wygrać przez tą ilość punktów, jakie zdobyłem sobie.
Następny rywal?
E, następny rywal był Turek, reprezentant Turcji. E, kurczę, chłopak był młodszy ode mnie o rok, a był wyższy, wyższy był ode mnie i większy był. I kurczę, się zdziwiłem troszeczkę, ale jakoś udało się i również go fajnie pokonałem, prowadząc walkę od samego początku na punkty.
To była druga walka. Numer trzy.
E, Trzeciej już nie było.
To już wystarczyło, dwie walki.
Miałem, miałem dwie walki, bo no moja, w sensie miałem losowanie, że ten właśnie reprezentant Turcji trafił od razu w finał niestety. No i musiałem się przebijać jeszcze z tymi dwoma panami.
No, ale przed tą walką finałową, bo tu trener wcześniej mówił, że wcześniej były, były czwarte, były piąte miejsca, a nigdy nie było tego najważniejszego miejsca. Co się w głowie, głowie kłębiło?
Przed walką, tak? Kurczę, szczerze mówiąc, bałem się na pewno, bardzo się bałem i no byłem jakoś tak nienastawiony pozytywnie do tego. No myślałem, że nie pójdzie mi jakoś fajnie, ale jak zobaczyłem, że po pierwszej rundzie w finale mi e, punkty są na moją korzyść, to kurczę, no spiąłem się i do końca walczyłem. Najbardziej, najlepiej jak umiałem i udało się. No.
Yy, spróbuj powiedzieć, jak walczyłeś. Czy to były przede wszystkim kopnięcia, czy to były yy, uderzenia ręką?
Starałem się kopać dużo, ponieważ ta formuła na tym polega, że sędziowie bardzo punktują kopnięcia dolne, czyli low kicki.
E, I z Chorwatem właśnie e, głównie walczyłem w sposób taki, że kopałem go dużo kopnięciami na dół. Za to, natomiast z reprezentantem Turcji było to bardzo ciężkie, ponieważ e, strasznie pchał, wypychał mnie poza matę i było to bardzo ciężkie i musiałem bardzo, w sensie wygrywałem z nim boksem i przepych, po prostu musiałem walczyć z nim nieczysto, przepychaliśmy się, no ale no, boksem wygrałem z nim.
W którym momencie dotarło do ciebie, że jesteś mistrzem Europy?
Kurczę, jak moment, w, w którym e, trener, e, który siedzieli mi, trenerzy, którzy siedzieli w narożniku, krzyczeli, że zostało piętnaście sekund i widziałem, że walkę wygrywam, to już potem sobie na boczek tak uciekałem przed nim i poczułem to takie, że zostałem mistrzem Europy. Jeszcze nie, do, nie doszło to do mnie. No, ale widziałem, jak trenerzy się cieszyli i no, i super.
Zawsze, <laughs> gdy się zdobywa medal, to wydaje mi się, że jednak nie zawodnik się cieszy najbardziej, ale rodzice, trener, jak to u ciebie jest?
E, no właśnie rodzice widziałem, że od razu mi napisali po walce. E, widać, że był uśmiech na twarzy taty. No i ki- oglądali walki e, przed telewizorem i kibicowali.
Widać, że warto, warto trenować, warto się poświęcać. Co byś przekazał tym młodszym tutaj chłopakom, dzieciakom, którzy tu przed tobą trenowali, że co trzeba zrobić, żeby osiągnąć taki wynik?
Kurczę, na pewno się starać i się nie poddawać. I chodzić rzetelnie i trenować.
Plany na najbliższą i dalszą przyszłość?
E, no teraz muszę na pewno nogę wygoić e, po tych zawodach i przerwa kró- króciutka i lecimy dalej z zawodami.
Ku Mistrzostwu Świata.
Oczywiście.
Bartłomiej, dziś chyba jeden z najszczęśliwszych trenerów kickboxingu w Polsce, bo przywitanie mistrza Europy przyjechał tutaj Igor Szkodny, który zrobił no, sensacyjny chyba wynik.
A myślę, że bardzo sensacyjny, bo e, kariera jego jest bardzo rozwinięta, on trenuje prawie dwanaście lat w klubie. E, no nie spodziewaliśmy się takiego, aż takiego wyniku, z racji tego, że gdzieś tam Igor wrócił dopiero po ciężkich kontuzjach. E, tak naprawdę na zawody, zdobyliśmy wicemistrza Polski e, po bardzo ciężkiej walce i potem przygotowaliśmy się do Mistrzostw Europy, no i wróciliśmy do Mistrzostw Europy z, z najwyższym, e, najwyższym triumfem, czyli mistrzem Europy.
Zdobyć Mistrzostwo Europy w kickboxingu, no na pewno łatwo nie jest.
No nie jest łatwo, tym bardziej, że to są zawodnicy, którzy już jeżdżą od wielu lat na te zawody. E, bardzo wysoko są w rankingu W A K O, no i tak naprawdę my byliśmy na, na najniższej tej pozycji, jeśli chodzi o ranking, no i tutaj nasze szanse były przedstawione bardzo słabo, no ale jak pokazał, Polak potrafi.
Kiedy Igor trafił do twojego klubu, do waszego klubu?
E, szczerze mówiąc, to tak dawno, że już nie pamiętam, ale jak, jak mogę, <laughs> mogę sobie przypomnieć, jest to po prostu, mi się wydaje, że jest to dwanaście lat. dwanaście lat.
Pamiętasz, jaki to był chłopak wtedy, malutki, skromniutki, już taki mistrz przyszły?
Ja myślę, że to on od razu odznaczał się taką charyzmą, że bardzo był, przykładał się do treningów i chciał trenować. No tak jak mówię, no przez pierwsze, pierwsze lata Tych poważnych startów było bardzo ciężko, bo albo przegrywaliśmy z najlepszymi, spadaliśmy czwarte, piąte miejsce. Przez cztery lata tak było. Potem ciężka kontuzja kolana, którą musiał e, zaleczyć. E, wyeliminowało go to na dwa lata ze sportu, tak naprawdę profesjonalnego, no ale wrócił, przyłożyliśmy się do Mistrzostw Polski, do Mistrzostw Europy, no i jednak nic przez te lata, które, którego nauczyłem, nic nie zapomniał i, i było tak, jak powinno być.
Możemy powiedzieć, że Najemnik to szkoła mistrzów. Przypomnijmy więc tych poprzedników, kilku przynajmniej.
No, prekursorem nasze, naszym był Szymon Wąs, który był mistrzem świata, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, to jest pierwszy taki nasz poważny zawodnik. Było ich bardzo wielu w tym klubie, którzy poodchodzili, pozdrawiam ich serdecznie. Kolejną osobą jest Justyna Ciborska, która no, tych pasów dosyć dużo zdobyła i w W K N-ie, Federacji W K N i Federacji w Polskim Związku Kickboxingu. Też mnóstwo medali Mistrzostw Polski, Mistrzostw Europy i świata. Przypomnijmy, że to jest medalistka Mistrzostw Świata seniorów jako dziewiętnastolatka. To bardzo duży wynik, też się nie spodziewałem takiego wynika, że przywiezie. No i co? Jeszcze są młodzi adepci. Paweł Witomski, Agata Witomska, paru też innych młodszych, którzy już stawiają swoje pierwsze kroki na Mistrzostwach Polski. Ostatni wyczyn Pawła Witomskiego, który też już dzisiaj, dzisiaj jest na sali, to jest trzecie miejsce na Mistrzostwach Polski. Też bardzo dobry wynik.
Co takiego jest w tej waszej sali, że, że tutaj taki jakiś duch panuje zwycięski?
Mi się wydaje, że chyba może tutaj nie o salę chodzi, tylko o ludzi. No, ci ludzie, którzy przychodzą, wiedzą, po co tu przychodził. Może trochę mniej pokazywania się na, na internecie, a trochę więcej pokory i, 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 i przełożenia to, co się robi na treningu. E, bo nie sztuka jest pokazywać coś, a, a tak naprawdę to się nie sprawdza. Warto tu przyjść, warto tu pouderzać w te worki, warto po, posłuchać trenera. Ja rozumiem, że też nie zawsze każdy ma dobry dzień, tak? Ale po to tu przychodzimy, żeby się szkolić, żeby być coraz lepszymi, nie? I ale efekty i wyniki mówią same za siebie.
Wyniki rzeczywiście mówią za siebie, ale też powiedzmy sobie, że to ostatnio trudny dla was czas. COVID to tak trochę pokrzyżował chyba plany.
No niestety, no też mieliśmy takie przeboje tutaj z salą, że raz nam pozwalano trenować, raz nam nie pozwalano, musieliśmy gdzieś tam trenować na dworze sami. To był bardzo ciężki okres, ale jak widać po tym okresie, który gdzieś tam próbowaliśmy sami, sami coś robić, przełożyło się to na to, że mogliśmy wrócić, doszlifować pewne rzeczy i, no i te sukcesy poszły lawinowo.
Takie sytuacje chyba też y, hartują.
Tak, no oczywiście, no im jest trudniej, tym jest lepiej. Nie sztuka jest podpiąć ileś tam przyrządów do siebie i trenować przed komputerem, ale właśnie ciężka praca, no sala, pot, uderzenia, kopnięcia, przerzucanie piłkami, to się czuje, to się wie i wtedy, wtedy to, to każdy czuje to, co robi.
To my też y, czujemy. Gratuluję jeszcze raz trenerowi mistrza Europy.
No i co? Czekamy na kolejne sukcesy.
E, oczywiście p- p- następny sukces to już w zasięgu naszej ręki, czyli za około trzech czterech dni walczymy w sobotę o zawodowy pas mistrza Polski. Justyna Ciborska będzie walczyła o ten, o ten tytuł e, z Pauliną Badowską z Łask. E, walka trzyrundowa w formule K jeden już jako seniorka, także będzie bardzo ciężki pojedynek, ale mam nadzieję, że wrócimy z pasem.
Paweł, startujesz z tego co wiem w kategorii kadet starszy, czyli jeszcze mniej niż junior. Powiedz takiego, co udało ci się w czerwcu osiągnąć?
Udało mi się zdobyć brązowy medal Mistrzostw Polski w, w wadze minus pięćdziesiąt dwa kilo.
Brązowy mistrzostw, medal Mistrzostw Polski to naprawdę spore osiągnięcie. Gdzie były te mistrzostwa i czy pamiętasz, ile walk i z kim musiałeś e, stoczyć te pojedynki, żeby po ten medal sięgnąć?
Stoczyłem trzy walki, z kim to nie wiem. I one, te zawody odbywały się w, w Bałtowie.
Jak wyglądają takie walki w waszej kategorii wiekowej? Czy są jakieś ograniczenia? Czy to tak samo, jak to teraz widzimy na treningu?
Mamy y, dwie rundy po dwie minuty i odpoczynek minutę.
I potem jest punktacja. E, powiedz, czy, czy takie walki, no niby się wydaje, że cztery minuty, ale to chyba łatwo nie jest, pot się leje. Jak to wygląda?
Tak, y, y, bardzo traci się kondycja, no i ciężko złapać oddech, jeszcze w, w szczęce.
Ale parę razy też się pewnie w czasie takiej walki oberwie. Co, co wtedy się czuje? Ma, ma się dość? Czy chce się dalej kontynuować pojedynek? Czy może właśnie odwrotnie? Jeszcze większa jest chęć do tego, żeby pokonać rywala.
Jest, jest większa chęć, żeby pokonać rywala, jest więcej adrenaliny i no.
Yy, a od kiedy ćwiczysz kickboxing, żeby osiągnąć taki poziom? I ile razy w treningu? Czy to długo trzeba spędzać czas?
Chodzę jeszcze ogólnie na jiu-jitsu, więc ćwiczę sześć razy w tygodniu. Czasem w środę kickboxing i jiu-jitsu mam, a kickboxing już ćwiczę cztery lata.
No to jest duże poświęcenie, bo koledzy w tym czasie, nie wiem, siedzą przy komputerach albo robią coś innego, a ty przychodzisz na salę i wylewasz tutaj siódme poty. Tak to wygląda?
Yy, tak, ciężko bardzo trenuję i staram się.
Jak wygląda taki twój trening młodzieżowca? Opowiedz, jak się zaczyna, jak to potem, co trzeba zrobić?
Najpierw zaczynamy od rozgrzewki, yy, później mamy na, yy, ten yy, szybkościówki, yy, trening siłowy, trening kondycyjny. No i tak to wygląda. Jeszcze tarcze mamy przed zawodami.
Czy po takim treningu, po takich treningach czujesz się mocny, jak wychodzisz z tej sali?
Yy, niby tak, a niby nie. <laughs>
A to jest ciekawe stwierdzenie, a czemu nie?
No bo jestem bardzo zmęczony.
O, jesteś zmęczony, okej. Ale takie to jest chyba przyjemne zmęczenie. To powiedz, jakie jeszcze sobie cele stawiasz w tym sportowym życiu? Kim, co byś chciał osiągnąć? Masz jakiś plan?
Chciałbym ogólnie osiągnąć złoty medal Mistrzostw Polski No jak to osiągnę, to później będę realizował jakieś dalsze cele.
Justyna, jedna tutaj z kilku kobiet, które trenują w tej sali. No ale ty już możesz się pochwalić wieloma sukcesami. Mieliśmy okazję zresztą już rozmawiać jakiś czas temu, więc tak daleko nie będziemy sięgać, ale podsumujmy sobie najpierw ten rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co udało ci się zdobyć?
W tym roku udało się zdobyć podwójne Mistrzostwo Polski w formule K jeden oraz w formule low kick. No i teraz są przygotowania do najważniejszej walki w tym roku, czyli do zdobycia zawodowego mistrza Polski seniorów w wadze plus siedemdziesiąt kilogramów w K jeden.
Wróćmy jeszcze do tych podwójnego mistrza Polski, bo ty zdobyłaś tego, ten tytuł w seniorkach walcząc, choć jeszcze chyba wiekowo jesteś juniorką, popraw mnie, jeżeli jest inaczej.
Nie, już seniorką, niestety.
Ale to najmłodszą.
<laughs> Seniorką. No, byłam najmłodszą. Znaczy, no, w mojej wadze dalej jestem tą najmłodszą, dlatego że no, u mnie w, dziewczyny są, które mają po około trzydziestu lat, więc można powiedzieć, że w mojej wadze tak, ale jeżeli chodzi ogólnie o seniorki, no to już niestety nie. <laughs>
Ale tak czy inaczej, młodość jest niewątpliwie twoją siłą, więc wróćmy jeszcze do tych mistrzostw Polski, opowiedz, gdzie one się odbyły, no i jak się te mistrzostwa zdobywa, jak, co trzeba zrobić, żeby wygrać. Ja wiem, że pokonać rywalkę, ale tak bardziej.
Mistrzostwa K jeden były w Legnicy. Tam walczyłam z dziewczyną w finale, dlatego że też byłyśmy tylko, no niestety we dwie, dlatego że w mojej wadze jest strasznie okrojona liczba osób. No i tam wywalczyłam najwyższe, najwyższe miejsce na podium, czyli mistrza Polski. Wszystko szło po mojej myśli, walkę sobie ustawiłam, że tak powiem, pod siebie, cały czas skupiona. No i tak naprawdę dążyłam do tego, żeby tą walkę po prostu wygrać na punkty. No i tak się stało, wygrałam trzy do zera w finale.
Opowiadasz to tak, jakby to był tylko taki przystanek do tej zawodowej walki, że tak lekko było.
Znaczy, czy lekko, no wiadomo, każda walka jest ciężka na, na swój sposób, ale myślę, że nie miałam zbyt wielkiego problemu i no po prostu wszystko szło po mojej myśli.
Wróćmy jeszcze na początek do tej uroczystości, która tu miała miejsce. Igor, twój kolega z treningu, zdobył Mistrzostwo Europy. Dla ciebie to zaskoczenie?
Czy zaskoczenie? Yy, może inaczej. Yy, na pewno doszedł do tego swoją ciężką pracą yy, i trzymałam bardzo za niego kciuki, żeby się udało. Yy, nieraz miał tam yy, różne przeszkody, bo między innymi kontuzja, która miał z kolanem. To też wiadomo, dla sportowca no, nie wszyscy sobie z tym są w stanie poradzić. A Igor sobie świetnie poradził, no i pokazał to tym, że przywiózł do nas mistrza Europy. No i to jest na, no, największe osiągnięcie, jakie może być moim zdaniem. Oprócz mistrza świata oczywiście, ale to już myślę też formalność dla niego i tyle do przodu.
Co takiego tu jest w tym klubie, że osiągacie takie sukcesy? Szymon Wąs, ty, Igor, no i trener oczywiście. Skąd, jak to robicie?
Myślę, że na pewno dużo zasług jest, jeżeli chodzi o trenera, bo mamy na pewno dobrego, bardzo dobrego trenera, jeżeli chodzi o wyszkolenie, technikę. No i też nasza ciężka praca, bo jakby nie moja, Igora, Szymona, razem połączona z pracą trenera, to wiadomo, że było, no nie wiadomo jakby było. I więc myślę, że tu się składa nasza bardzo ciężka praca, upór w dążeniu do celu, no i pomoc trenera i przygotowania z trenerem. To na pewno bardzo dużo robi.
Powiedziałaś upór w dążeniu do celu. To takie charakterystyczne chyba dla sztuki walki, bo tu bez tego uporu to nie da się osiągnąć sukcesu. Tak myślę, a ty?
No na pewno jest ciężko, dlatego że no mówię, jako sportowcy spotykamy dużo przeszkód, czy to jeżeli chodzi o jakieś kontuzje, e, też jako już dorośli ludzie, no to praca, dom, sprawy prywatne, problemy. E, no i też trzeba mieć dużo tego uporu tak naprawdę i cierpliwości, e, żeby po prostu dojść do tego, do czego do, doszliśmy i do czego jeszcze dążymy.
Teraz robisz kolejny krok w swojej karierze, będziesz próbować swoich sił na zawodowym rynku. To chyba duże wyzwanie.
Na pewno wyzwanie, <laughs> to prawda, e, ale myślę, że no, jakby spinamy się po tych schodach pomału. E, też no, już trochę lat trenuję, bo ponad dziesięć, więc myślę, że myślę, że będzie dobrze. Tylko trzeba po prostu do tego podejść z odpowiednim nastawieniem i, i myślę, że będzie w porządku.
Nie wszyscy może wiedzą, czym się różni kickboxing amatorski od zawodowego, więc wyjaśnij.
Znaczy tutaj po prostu walka będzie, no wiadomo, na ringu tak samo jak w ringu, jak na zawodach amatorskich. Dystans walk będzie trzy razy po trzy minuty, więc to już się zmienia, ponieważ w amatorskim jest trzy razy po dwie minuty. No i tam nie będziemy mieć ochraniaczy, nie będziemy mieć kasku, nie będziemy mieć piszczeli, ochraniaczy na piszczele, tylko po prostu będziemy bez. Będziemy mieli rękawice, owijki, no i ochraniacz na zęby.
To, jak wspomniałem, jest wyzwanie, ale to jest też, no, trzeba sobie w celu w życiu stawiać wyżej tą poprzeczkę, zawieszać, stawiać sobie nowe cele. Tym się kierujesz, idąc na rynek zawodowy?
Tak. Tak, no trzeba sobie po prostu, mm, zdobywamy jedno, trzeba sobie postawić kolejny cel, nie spocząć na laurach. No bo wiadomo, że jesteśmy w takim wieku, że trzeba się rozwijać, zarówno ja, czy Igor, czy nawet Szymon jeszcze, który też bardzo długo trenuje, też sobie stawia nowe cele.
To z kim będziesz walczyć o te, to ten tytuł, yy, zdradź i gdzie się ta walka odbędzie?
Będę walczyć z Pauliną Badowską z Łaski Klub Sztuk Walki w wadze plus siedemdziesiąt kilo w Piasecznie.
Szanse, jak oceniasz?
Myślę, że wszystko się okaże, ale myślę, że, że są duże.
Sądzę, no to życzymy Ci zwycięstwa i będziemy o tym informować na antenie naszej telewizji. Dziękuję Ci.
Dziękuję bardzo.